Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na już siódmy odcinek super gieraski, która nazywa się The Henry Stickmin Collection. Moi drodzy, już nie mogę się doczekać kolejnych przygód naszego Henry'ego. O tak, kolego. No to kontynuujemy zabawę. O tak, moi drodzy, to już było, no to pora na słuchawkę. Bezceremonialnie Charles nas wyrzucił na sterowiec, tak. O, mam w obowiązku cię poinformować, że ten gość na dole to bardzo zły gość, więc, kochany, powodzenia, good luck. O, a co to? Ładunek wybuchowy, czyli wielkie kabum. Puk, puk, kto tam, hipopotam i kwas, zielony, żrący i śmierdzący oraz oczywiście odkurzacz. Co wybierzemy najpierw? Puk, puk, kto tam? Cześć, koleżko! Chyba nie spodziewali się gości. <laughs> Haha, zdecydowanie nie lubią. Puk, puk, kto tam, hipopotam? Hipopotamów nie lubią. No to teraz pora na kwas. Niech rozpuści nas ten kwas. Nie, nie, to nie miało tak dziać się. No to wielkie kabum. O. Ała! A kryć się? Czemu nikt mi nie powiedział kryć się? Nikt mi nie przypomniał, że mam się ukryć. O nie, to tak nie może być. Charles, czemu mi nie przypomniałeś? No to pora na wielkie odkurzanie na ekranie. Wysysamy naszych wrogów. Świetnie. O, jaki worek do wymiany wielki. Haha. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy do środka. Tak, świetna robota. Teraz pora znaleźć jakieś dowody na to, że to są kryminaliści. No, rozejrzyj się trochę, nasz Henry. No i postanowimy, co należy zrobić dalej.
All right, gentlemen, we've been tasked with new weapons for the Any ideas?
Wielkie zebranie. O, chyba brakuje im nowego typu broni. Jakieś pomysły? O, my mamy pomysły, patrzcie! Przybranie za członka gangu kapeluszników. Wystarczy kapelusz, haha. Dobra, mamy klej, tak. Przykleimy się pierdzącym klejem, tak, moi drodzy. O, muzyczka, muzyczka, tak sobie fika, nasza muzyka.
Right, so if we go up to 3 cabin Hey, you there.
Dobra, wybieramy w takim razie przebranko. Chyba nas przyuważyli.
What do you think you're doing?
Ej, co ty robisz, koleżko?
Smith, right?
Co ty tu robisz, Smith?
What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labour.
Powinieneś być w szpitalu, twoja żona rodzi.
Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital.
O tak. Dobra, ja już mam pomysł, jak cię szybko dostarczyć do szpitala.
Go ahead. Don't worry, I'll tell the chief.
Nie martw się, wszystko wyjaśnimy naszemu szefowi. Kapsułą ratunkową. O, congratulation, Henry! Szczęśliwego dnia ojca! Dobra, pora na kolejne urządzonko, które robi coś z wymiarami. Zobaczcie sami, czy wierzyć temu certyfikatowi bezpieczeństwa? Zaraz się okaże. Co się dzieje?
Nie! Wszystko się zredukowało do jednego wymiaru, do pierwszego wymiaru. Moi drodzy, oj, to nie był dobry pomysł. No to pora na, moi drodzy. Śmierdzący klej? Pierdzący klej, nie śmierdzący, pierdzący klej, moi drodzy. Dobra, taka muzyka niech sobie fika, a my...
No, we can't do that.
Tak, idziemy sobie jak pająk po suficie.
Well, you do realize how much
Świetnie, patrzcie, jaki wysportowany ten nasz Henry. No tak, prawdziwy agent do zadań specjalnych. Musimy wykraść dowody na przestępstwa, tak, członków gangu kapeluszników.
Door's jammed again.
Znowu się zacięły te drzwi.
Oh, hey, you see that wreckage sign?
Trzeba je naprawić. Słyszysz mnie, Henry? To ja, Charles.
That'd probably be a good place to jump, right?
Dobra, musimy się dostać na drugą stronę tej wyrwy.
Let me just, help you get across that gap.
No więc co mamy tutaj do wyboru, jeśli chodzi o pomoc naszemu bohaterowi? Jest platforma, która pojawia się znikąd. Jest jakaś bańka grawitacyjna. Świetnie. O, robot, pomocnik i Charles, oczywiście. No to rozpoczniemy może sobie od tej bańki.
Yeah, I have this thing here that I can manipulate gravity. Should be able to get you to float across.
O, tak, moi drodzy. Bańka grawitacyjna. Up, up. Koleżko, Charles, do góry, do góry, up, up, up. Proszę, proszę. Do góry, do góry. Nie, w dół, kolego. To była bańka spekulacyjna, a nie grawitacyjna, moi drodzy. Biedny, biedny Henry. Tak, zgnieciony przez grawitację. No to teraz pora na Charlesa.
All right, here I come. Da, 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 da.
Ojej, co to za fanfary? O, nie o taką bezpośrednią pomoc mi chodziło, kolego Charlesie. Wybierzmy zatem coś innego. Może tą platformę. O, niech się pojawi.
Okay, let me just teleport this thing in here for you.
Gdzie jesteś, platformo? O nie! Nie na naszym! Skupiona powinna być bohaterze ta platforma, tylko na tej dziurze. Tak, to teraz pora na robota pomocnika.
All right, here it comes.
No, gdzie jesteś? O, jest w tej paczce. Cześć, koleżko! O! Dobra, było niebezpiecznie, ale się udało. To najważniejsze. O! No dobra, moi drodzy, no to pora dostać się do środka.
I don't think that guy knows how to open the door. Yeah, just let me take care of this.
Jakieś pomysły? O, tylko spójrzcie, co to jest? Roztapiacz kości. Nie brzmi zbyt zachęcająco. O, kontrola umysłu. Już lepiej. I jakaś dziwna broń i dostęp, zdalny dostęp. Coś takiego. Dobra, kontrola umysłu.
Wow, this guy really is a moron.
No, dalej, tak, rusz rączką. W ten sposób.
Can't believe he doesn't know how to open a door.
Tak, włóż kartę do środka. O nie. O nie, zniszczył kartę dostępu. Kto powiedział, że kontrola innej osoby jest łatwa? Oj, chyba nie jest. Zdecydowanie nie jest. Henry, musisz troszkę to jeszcze poćwiczyć. O, zdalny dostęp.
All right, hacked into their security system.
Dobra, próbujemy w takim razie.
Should be able to open the door from here.
O, dasz radę, dasz radę, Charles, pomóż nam. Ała, to bolało. Nie te drzwi miałeś otworzyć. Oj, Charles, patrzcie tylko.
All right, get to bring out the big gun.
Broń. Dobra, znowu próbuje nam pomóc. O, tak, jasne.
Yeah, you should be good to go now.
Jego pomoc to więcej szkód niż pożytku. Podziurawił Henry'ego. No to teraz pora na roztapiacza kości.
Budyń, budyń z wrednego kryminalisty. Nawet kapelusz mu się roztopił. <laughs> O, jesteśmy w dziale chyba księgowości.
Oh man, thing nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble.
Tu będziemy szukać dowodów przeciwko gangowi kapeluszników. Dobra.
Oh man, that duck just flew right into the propeller.
Ej, Charles, nie teraz!
Oh, what a mess.
Właśnie zdradziłeś moją obecność. Nie no, trzeba myśleć, zanim coś zrobisz. I co? Nakrył mnie. Dobra, jeszcze raz spróbujemy w takim razie. O, wybierzemy jakąś możliwość, zanim Charles zacznie zagadywać do nas.
Thing nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble.
Dobra, gwiazdka ninja! Hejże ho! O, trochę nie trafił nasz Henry. Poćwicz trochę rzucanie tą gwiazdką, mój drogi.
Oh man, I remember this.
O, dobra. W takim razie wybieramy coś jeszcze bardziej efektywnego.
Thing nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble.
Kolego, o patrzcie!
Falcon!
O nie! Samospalenie! Nie, przećwiczyłeś to, moi drodzy? <laughs> Chyba nie. Dobra.
Oh man, I remember this.
Nie, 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 nie wiemy, z czym to się je.
Thing nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble.
No to może tego pająka wybierzemy na wędce. Patrzcie tylko, spooky. Uuu. Haha.
Hello, Mr. Spider.
Dzień dobry, panie pajączku. Chlas! Nie bał się pajączka, ale dostał niestety wędką.
All right, you got some evidence. Oh, wait, wait. There's no way you're getting through there.
O, nie, nie, tam lepiej nie idź, bo tam jest dużo złych ludzi, którzy mają dużą ilość broni, więc może szyb wentylacyjny, koleżko.
Lots of guys, and there's lots of guns, that's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct.
To będzie dobre rozwiązanie dla ciebie. Dostajemy się do szybu, jak fajnie. No i poprosimy Charlesa o pomoc, rzecz jasna.
All right, I've hacked into their power grid.
Co ma zrobić nasz Charles?
What do you want me to do?
O? O co chodzi?
Meh.
Wydanie odgłosu zwierzęcia?
Okay.
Henry baranem?
I don't understand what that means.
Ale żeś zbaraniał, kolego, dobra. <laughs> No to może nie chcemy twojej pomocy, Charles, już tyle narobiłeś nam tutaj kłopotów.
Sorry, I just thought you needed some help, that's all.
Oła, dobra, pomoc może jednak się przyda. Wybierzmy zatem inną możliwość.
All right, I've hacked into their power grid.
Okej, co tym razem?
What do you want me to do?
Może po prostu wyłączymy moc. Pewnie, a co?
Okay, shutting down the power now.
Wyłączmy wszystko. Zobaczymy, co się stanie na ekranie. O, możemy sobie iść? Nie, sterowiec spada! Nie ma mocy. W ogóle nie było mocy. O nie, to nie było dobre rozwiązanie. Okej, próbujemy jeszcze coś innego, kolego.
All right, I've hacked into their power grid. What do you want me to do?
Ostatnia możliwość. I co? Przekierowanie mocy. Dobra, niech będzie.
Okay, I'll reroute the power to a random room.
Do randomowego pokoju.
That's fine.
Tak. O, okej. I co? Patrzcie, wywołuje zdjęcia. A, chyba za dużo miał energii.
All right, Henry, you're almost there.
Biedny, dobra, patrzcie, już prawie się wydostaliśmy z tymi dowodami.
You're right on time, so open the bay doors and I'll get down the chopper.
Rewelacja, ale ma ekstra kapelusz ten jeden z gangu kapeluszników.
Hey, what are you doing? Yeah, we got a situation down in the cargo bay.
O, dobra, musimy się jakoś wydostać teraz. Charles już po nas przyleciał. I co teraz? Mamy do wyboru. Granat oślepiający, usypiający gaz. Co jeszcze? Banana, bum! Dobra, banan. I mamy broń mocy. Bardzo interesujące, to może bananek?
Hejże ho! O nie! O nie! Miałeś się ukryć, mój drogi Henry! Znowu to samo! O, nigdy on się nie kryje przed tymi bombami. Ciekawe, dobra, to może gaz usypiający. Pewnie, że tak. Klas! O! Nie, nie w tą stronę, koleżko! Nie tak, miałeś z tamtej, z lewej strony lecieć. Dziwne, że Charles nie zasnął. Dobra, no to może granat oślepiający. Chlas, chlas, kabum! Nasz Henry też nic nie widzi. Gdzie jest grunt pod nogami? Niestety oślepiło nas, czyli to nie było dobre rozwiązanie. Zostało nam ostatnie z możliwych, czyli... Tak, broń pełna mocy. Wow, damy radę, damy radę i pojemy czekoladę, miejmy nadzieję. Wow, ekstra. Tak, do widzenia, do widzenia. A my, a my? Nie, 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 dostaniesz mnie. Jest! Udało się, trafiliśmy prosto do helikopterka.
This could be a problem.
To może być problem. Oj, zdecydowanie, to może być problem. I co? Jaką zdobyliśmy rangę? Tylko spójrzcie! Prywatny detektyw rządowy! Rewelacja! A członkowie gangu kapeluszników już bez kapeluszy trafili za kraty! O, to mi się podoba! Henry, bohaterem! Rewelacja! Patrzcie, a my też zdobyliśmy wszystkie zakończenia, wszystkie unikatowe fejle żeśmy odkryli i w następnym odcinku pojawi się już nowa część przygód Henry'ego. O tak, kolego, świetnie! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane, cześć kochani i do usłyszenia!